Cześć! Jestem Denis i jesteście na kanale o Albanii. Dziś dwa słowa o aklimatyzacji w Albanii. Jeśli przyjeżdżacie tu na krótki urlop albo wręcz przeciwnie, zdecydowaliście się przyjechać na dłużej. Przez pierwsze 10 dni możecie czuć się w Albanii niezbyt dobrze. To prawda? Około 7 lub 10 dni. A dlaczego? Ponieważ wasz organizm przestawia się na zupełnie nowy tryb funkcjonowania, na ten nowy, specyficzny albański tryb. I bardzo często bywa tak, że na samym początku ludzie są senni, odczuwają zmęczenie, a także pojawiają się typowe objawy przeziębienia, takie jak katar czy kaszel. Tak, tak się zdarza i zazwyczaj im starsza osoba, tym bardziej to zauważalne. Dzieci prawie tego nie zauważają. Proces aklimatyzacji, ta adaptacja u dzieci przebiega prawie niezauważalnie. To normalne. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ w Albanii jest dużo powietrza, dużo czystego tlenu. To prawda. Szczególnie zauważają to ci, którzy przyjeżdżają do Albanii z dużych miast. Tak, to normalne. To jest tak, jakbyście na przykład kiedyś jedli produkty z supermarketów, ze sklepów, a potem przyjeżdżacie i jecie jedzenie z jakichś gospodarstw rolnych od rolników. To samo dotyczy organizmu. Organizm po prostu trochę się przestawia. I na to rzeczywiście potrzeba trochę czasu. Dlatego jeśli macie jakieś fizyczne objawy, po prostu trochę wytrzymajcie, pijcie więcej wody, a wszystko minie. Najprawdopodobniej Albania wywrze na was pewien zdrowotny efekt. Mieliśmy przypadki, kiedy ludzie po prostu mieszkając w Albanii pozbywali się różnych dolegliwości i chorób. Przy tym nie przyjmowali żadnych specyficznych leków, ani nie korzystali z pomocy medycznej. To znaczy dzięki klimatowi, żywności i niespiesznemu stylowi życia po prostu stawali się zdrowsi. I wy również, przyjaciele, możecie tego doświadczyć. To wszystko na dziś. Subskrybujcie kanał, żeby go nie stracić z oczu. Dajcie nam lajka. Wam to nic nie kosztuje, a nam sprawia przyjemność. No i piszcie do mnie, jeśli chcecie przyjechać, zamieszkać u nas, coś kupić albo chociażby po prostu dowiedzieć się czegoś o Albanii. Powodzenia!